Dzień dobry. Wtorek, godzina 17. Jesteśmy w Lexmedice, a to są spotkania z cyklu Porozmawiajmy o zdrowiu. Dzisiaj naszym gościem jest gastroenterolog dr Hanna Kabzińska. Witam Cię, Haniu.
Dzień dobry.
Mówiłyśmy ostatnio o przewodzie pokarmowym, ale zanim dojdziemy o dolnym odcinku, ale zanim przejdziemy do głównego tematu, ja jeszcze tylko powiem dla tych, którzy nas nie znają. Ja nazywam się Hanna Durbajło-Grądziel i od 2005 roku prowadzę Ośrodek Badań Klinicznych Lexmedica we Wrocławiu. To taka forma leczenia bezpłatnego, diagnostyki i leczenia, która jest mało znana szerokiej rzeszy pacjentów, z której możecie Państwo skorzystać. Razem z doktor prowadziłyśmy już tutaj spotkania dotyczące gastrologii, bo gastrologią również się zajmujemy, głównie chorobami immunologicznymi, ale nie tylko, bo również urologią, chorobami związanymi z rakiem pęcherza czy prostaty, z przerostem prostaty, nietrzymaniem moczu. Ale przejdźmy do głównego tematu, którym jest choroba refluksowa. Jak zdążyłam się przeczytać w doniesieniach, jest to jedna z częstszych chorób populacji w krajach rozwiniętych, bo 20 do 40% ludzi choruje na to schorzenie. Czyli mając czteroosobową rodzinę, ktoś z nas już choruje albo w najbliższym czasie będzie chorował. Czyli problem dosyć częsty. A jak choroby, no to objawy. I pewnie najczęstszym objawem, który mówi pacjent w gabinecie, to mówi o zgadze. Czy refluks to to samo, co zgaga?
No generalnie rzeczywiście to jest taka reklamowy objaw, tak, takie zianie płomieniami, natomiast to jest jeden z objawów, tak, bo choroba refluksowa to jest choroba czynnościowa, tak. Może mieć objawy typowe, takie rzeczywiście z przewodu pokarmowego, bardzo różnie określane przez każdego pacjenta, każdy inaczej to doświadcza, ale też bardzo często są to po prostu objawy pozaukładowe, tak, czyli z układu oddechowego, czy na przykład specjaliści laryngolodzy stwierdzają, że rzeczywiście może podłożem schorzeń laryngologicznych jest cofanie treści. Także no tu jest cała gama objawów, ale najczęściej rzeczywiście jest to związane z cofnięciem treści.
Też różna jakość tej treści, czy to jest kwaśna treść, tak, czy to jest bardziej o podłożu takim żółciowym, czyli gorzkie odczucie w ustach, czy na przykład tylko związane z refluksem samego gazu, tak. I to na tym właśnie polega wypytanie, wybadanie pacjenta, od kiedy też te dolegliwości się utrzymują, bo w pewnym momencie stają się one, jak gdyby mogą być takie alarmowe, tak? Bo refluks, trzeba mieć też tego świadomość, że choroba refluksowa rozpoznana, też gdzieś potwierdzona, ale nie rozpoznana, bo gastroskopia nie służy do rozpoznawania, natomiast my właśnie w badaniu endoskopowym widzimy głównie powikłania, tak? Czyli jak już jest zaawansowana choroba, to widzimy powikłania w postaci zapalenia przełyku i to już jest taki twardy dowód na to, że ten refluks jest, bo czasami właśnie w endoskopii wychodzi, że jest obraz prawidłowy, no i co dalej, tak? No tak jak mówię, gastroskopia nie służy do rozpoznawania samych zaburzeń, ona podpowiada wiele, natomiast potrzebne jest zebranie tego wszystkiego i taka konsultacja gastrologiczna, tak? Także rzeczywiście
Refluks, choroba, uściślijmy, czyli choroba refluksowa to tak naprawdę zespół objawów.
tak, zespół objawów przeróżnych, tak? Między innymi właśnie to cofanie treści o różnej jakości, różnym pH, ale też cała gama objawów pozaukładowych, czyli chrypka, kaszel, czy zapalenia migdałków, zapalenia ucha, takie właśnie z rejonu nosogardzieli, gdzie ta treść może cofnąć i podrażnić, tak? Czy też mogą być objawy takiej dysfagii, obecności guli w gardle, jakiegoś takiego drapania. Jeżeli to jest w przedziale właśnie między gardłem a żołądkiem te dolegliwości, no to jak najbardziej można to wiązać, że to jest związane z chorobą refluksową, tak? Czymś, co jeżeli się gdzieś tam rozpozna, jest dożywotnie, tak? Bo z refluksu nie można wyleczyć, to jest czynnościowa choroba, natomiast jeżeli są gdzieś tam powikłania, trzeba je leczyć, no i trzeba poprawić komfort, tak, życia.
A zróbmy w takim razie, witam Państwa, bo już część z Państwa się tutaj z nami przywitała, ja również Państwa witam. Zróbmy w takim razie nasze takie małe wewnętrzne badania. Kto z Państwa cierpi albo zna osobę, która na takie objawy się uskarża, proszę powiedzieć, napisać w komentarzu tak lub nie. Zobaczymy, czy te nasze badania tutaj wewnętrzne potwierdzą jakby to, co mówi świat. A propos diagnostyki, bo często to jest też tak, że pacjent ma objawy i bierze pierwsze co to tabletkę.
Gdzieś tam sobie, bo one są dostępne w każdym supermarkecie przy kasach. Powiedz, jak to jest z tą diagnostyką? Czy jeżeli właśnie pacjent po takim zażyciu tabletki przestanie go boleć, to już oznacza tabletki? No to są to preparaty, które zaraz pewnie o tym powiesz, jakie to są preparaty i czy jak długo je stosować. Ale właśnie z diagnostyką, bo mówiłaś o gastroskopii i pewnie też jednym ze sposobów pacjent najczęściej to jest pewnie próba leczenia takiego samodzielnego, zanim trafi do lekarza.
Tak, no generalnie to też trzeba wziąć pod uwagę podłoże, tak? Kto zgłasza, w jakim wieku, czy są możliwe takie podłoże, że jest to powikłanie, tak? Czy leczenie na przykład antybiotykami. Bardzo często zdarza się takie zaburzenia związane no uważane jako choroba refluksowa, czyli związane z zaburzeniami połykania, są na przykład czystym powikłaniem leczenia antybiotykami, czyli obecnością grzybicy, tak, w przełyku, bo to zaburza i imituje. Więc trzeba naprawdę zebrać dobrze wywiad. Pewnie, że taka próba no, samoleczenia, teraz są dostępne te blokery pompy protonowej, oczywiście w okrojonej ilości, ale jeżeli po krótkim czasie objawy przejdą, a są spowodowane typowymi, tak, błędami dietetycznymi, no to można uznać, że gdzieś tam to było przejściowe. Od razu do rozpoznania może za szybko, tak? Natomiast jeżeli się utrzymuje to dłużej, dotyczy to osób po 40 roku życia, są to też jeszcze palacze tytoniu, czy rzeczywiście gdzieś tam osoby nadużywające no, alkoholu, to taka diagnostyka inwazyjna jest wskazana, tak? Bo czasami jest tak, że w pewnym momencie przy refluksie może rozwinąć się przełyk Barretta, a później, no oczywiście długo, długo, nowotwór, tak? I sekwencja objawów jest taka, że najpierw są objawy maksymalnie, no bo jest refluks, a potem gdzieś ten dolny zwieracz przełyku ulega obrzękowi, zapaleniu, potem jeżeli nowotwór, no to zwęża i nie ma objawów, jest poprawa, tak? Ale to jest takie bardzo, bardzo mylące, dlatego tutaj trzeba być mocno czujnym. Oczywiście no, badaniem, które może nie pierwszorzutowo, ale gdzieś, jeżeli mamy trudność w leczeniu, ta choroba refluksowa nie prowadzi się tak efektywnie, to na pewno zalecamy zrobienie pomiaru ciśnienia i kwasowości w przełyku, czyli mano i pH-metria, tak? Badanie gdzie używana jest sonda zakładana do przełyku i są pomiary na różnych wysokościach, jak to w ciągu doby przebiega. Tak? I to też jest pomocne w różnicowaniu, tak? Czy właśnie to jest refluks kwaśny, zasadowy, czy bardziej komponenta gazowa. Tak?
A na takie pytanie, pani doktor, czy mam sobie zrobić gastroskopię?
No właśnie, to też jest takie gramatyczne. No samemu sobie to bym nie polecała, bo może to być dosyć karkołomne i mega inwazyjne, ale właśnie to pytanie wydaje mi się w obecnych czasach, kiedy właśnie ta populacja osób chorych na chorobę refluksową się bardzo rozszerza, związane jest to niestety z taką wolnością, konsumpcjonizmem niestety i to dotyczy bardzo dużej populacji, zwłaszcza też młodych ludzi. I tym bardziej, że jeżeli rozpoznamy, a już rozpoznamy powikłania, no to tak jak mówię, to jest gdzieś dożywotnie, więc młody człowiek wchodzący w życie 23-24 lata jest obciążony tym, no co najmniej przez jeszcze z jakieś 60 lat, miejmy nadzieję, więc ważne to na początku też zdiagnozować, zobaczyć jakie są, czy w ogóle są spustoszenia, tak, bo to też są różne takie fenotypy objawów, tak, jedna osoba zgłasza dużo, a na przykład oglądając endoskopowo widzimy niewiele, a z kolei są, które zgłaszają mało, a rzeczywiście te spustoszenia w przełyku są. Także oczywiście, jeżeli to trwa dłużej, gdzieś tam nawracają te dolegliwości, jeszcze też są pozaukładowe, czyli właśnie z układu oddechowego czy zalecenia laryngologa, no to na pewno trzeba zrobić takie badania.
I co? Wtedy zaczynamy, podzielcie się z nami Państwo, czy też, bo są osoby, które tutaj znają albo same osobiście mają takie objawy, czy mieliście właśnie Państwo jakiekolwiek badania związane z, tak, na pytanie tak, tak albo nie, zobaczymy jak tu diagnostyka w naszej populacji wygląda. A powiedz, które w takim razie od czego zacząć? Jeżeli mamy objawy, no coś nas niepokoi, już próba takiego krótkiego leczenia, bo wiadomo, że zanim dojdziemy do lekarza, to się próbujemy sami jakoś ratować. No nieskuteczna to ratowanie jest i trafiamy do gastrologa. To jakich badań możemy się spodziewać i od czego się w ogóle zaczyna diagnostyka?
No, na pewno też trzeba wykluczyć takie jak gdyby twarde podłoże, przyczynę refluksu, która też zdarza się często, czyli kamicę pęcherzyka żółciowego. Tak? To na pewno trzeba wykluczyć, czyli USG jamy brzusznej, bo tutaj leczenie jest no, radykalne, tak?
Też może nie do końca rozwiąże, jak gdyby, tak jak mówię, do końca problem samego refluksu, ale na pewno poniekąd przyczynę, tak? Także tutaj na pewno USG, tak? No gdzieś, jeżeli powiedzmy jest to krótki wywiad, też na pewno można by nieinwazyjnie zbadać obecność kału na zbadanie kału na obecność antygenu Helicobacter pylori, bo to też jest bardzo częste schorzenie. W zasadzie nosicielami jest 80% populacji. Nie u wszystkich, u tych słabszych odpornościowo się ona ujawnia i powoduje dolegliwości, ale też imituje refluks. Zresztą kolonizacja, infekcja Helicobacter pylori imituje różne rzeczy, więc to też warto na wstępie zrobić i przeleczyć. I po takim przeleczeniu, w zasadzie gdzieś tak po miesiącu, no bo po braniu leków na dwóch antybiotyków i soli bizmutu, które teraz są rekomendowane, należy jeszcze wyjść z tego, czyli jak gdyby leczenie po leczeniu, czyli wydaje mi się gdzieś tak miesiąc po ogólnie zaczęciu kuracji, powrót do tematu, czy rzeczywiście objawy, które zgłaszałam, utrzymują się, na ile ustąpiło i powrót jak gdyby do tematu, czy rzeczywiście na przykład robimy gastroskopię, czy nie. Także no, USG, gdzieś ta obecność tej bakterii jak najbardziej.
A czy badania laboratoryjne w ogóle wnoszą jakąkolwiek wartość?
No do rozpoznania, no poniekąd tak, bo tutaj też jest ocena funkcji wątroby, tak, czy jeżeli gdzieś tam się zdarza anemia w tym wszystkim, ale to takie nakładanie różnych rzeczy, tak. Badania na pewno warto robić systematycznie, to jak najbardziej.
Ale nie jest to jakby główny diagnostyk w tej chorobie.
No nie, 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 nie.
No właśnie, mamy tą gastroskopię. Często, nie często, tak, ale jeśli się pojawia jakaś zmiana, no to wiadomo, co z tym dalej robić. Ale czasem się pojawia brak zmian, czyli obraz jest teoretycznie prawidłowy, pacjent ma objawy, no i co dalej? Czy ja mam refluks? Jeżeli nie mam zmian w śluzówce górnego odcinka.
Przełyku, tak. No, jak najbardziej też generalnie taki stary podział na chorobę refluksową z postacią jako postać nadżerkowa, czyli już ze zmianami, czyli z powikłaniami zaburzenia czynności, albo jest drugi drugi worek, czyli generalnie bez zmian, tak? Czyli stare z angielskiego NERD albo GERD, tak? Czyli non-erosive albo erosive, tak? Więc tu jak najbardziej czasami, też właśnie to, co mówię, że czasami są objawy, a my endoskopowo nie widzimy żadnych zmian, tak? Takich organicznych. No i właśnie co wtedy? Też to badanie jest cenne, bo mówi o wydolności dolnego zwieracza, tak? Czy tam jest niewydolny ten zwieracz, czy niewydolność wpustu, co Państwo czasami słyszą przy badaniu, czy jest przepuklina rozworu przełykowego, to też jest częsta przyczyna zaburzeń właśnie czynnościowych, tak? Także jak najbardziej, no to badanie wnosi, ale tu trzeba podejść do tego całościowo, tak? Bo nie można powiedzieć, że gastroskopia odpowie na każde pytanie, tak? To jest jak gdyby taka część diagnostyki, bo to, co właśnie zgłaszają Państwo, plus gastroskopia, plus jeszcze wywiad i dopiero jakaś konkluzja.
Tutaj pani Grażyna mówi, że ja mam refluks po usunięciu woreczka żółciowego, to co właśnie wcześniej mówiłaś. Żółć cofa się do żołądka i w związku z tym pewnie takie objawy są.
No nie,
Mhm.
no niestety to jest też takie usunięty pęcherzyk, tak, no to usunięty jedno miejsce z wytworzonymi kamieniami, więc spada tu duże ryzyko powikłań obecności tych kamieni, czyli zapalenia wodniaka, czy perforacji, czy w domyśle w starszym wieku nowotworu pęcherzyka, tak, więc tutaj to pani ma, jak gdyby jest pani zabezpieczona, natomiast no nie zabezpiecza to przed niestety takim kalectwem, bo nie ma pani naturalnego zbiornika i ta żółć właśnie będzie głównym agresorem i to będzie właśnie raczej taki refluks żółciowy. Tak? Także tak jak mówię, no to nie jest tak, że pewne posunięcia medyczne one zupełnie rozwiązują. Tak? Tu jest właśnie większe albo mniejsze zło. Tak?
Tutaj pani też mówi o tarczycy i Hashimoto, o chorobach tarczycy. Zaraz do tych różnych schorzeń, które mogą współistnieć razem z chorobą refluksową dojdziemy. Ale powiedz, jaki jest czynnik stresowy, bo czasem pacjenci też mówią o tym, że w chwili stresu się te objawy ujawniają bardziej, a w takiej chwili, kiedy jest spokój i cisza w układzie nerwowym, to te objawy się również wyciszają. Czy może być taka sinusoidalna skłonność?
Haniu, przepraszam Cię, bo wiesz co, słabo słyszę. Czy Ty możesz coś zrobić? Bo musiałam połączenie odrzucić i ja się...
A, no dobrze, bo może nie słyszałaś. Mówię o tym, że czasem się zdarzają pacjenci, którzy mają objawy związane ze stresem, że wtedy, kiedy jest większy stres, to wtedy jest jakby... Słyszysz mnie teraz?
No słabo.
Słabo. To będziemy się tutaj coś próbowały robić, ja będę głośniej mówić w takim razie.
Mhm.
Czy sinusoidalnie, jeżeli jest stres, to wtedy są zwiększone objawy, a jak ten stres mija, to jest mniej. Czy to jest właśnie taka prawidłowość? Czy może być taka prawidłowość?
No na pewno stres nasila, tak, bo stres, słyszysz? Tak?
Tak, tak, słyszę, tak, słychać.
Stres nasila, tak. Stres w zasadzie jest takim dodatkiem do każdej jednostki chorobowej, tak? To, co mamy w głowie, od razu jest w trzewiach i na pewno to nasila, tak? Także jak najbardziej tu też właśnie jednym z elementów leczenia przewlekłego refluksu jest też takie no, odnerwienie tego mózgu trzewnego, tak? To też czasami daje dobre rezultaty, oczywiście nie u każdego, ale na pewno trzeba to rozważać, tak?
Mhm. A propos stresów i ostatnich czasów i to, co na tapecie w medycynie było od półtora roku, czyli COVID. Czy w ogóle jest jakiekolwiek połączenie z refluksu z tym wirusem i z tą chorobą?
No, zaskakująco muszę powiedzieć, że tak, bo bardzo wiele młodych osób w zasadzie, które nie mają takich czynników predysponujących, tak, czyli szczupłe, trzymające dietę, zdrowo się odżywiające, regularnie ćwiczące, po COVID-zie mają de novo rozpoznawane właśnie objawy refluksowe. Wydaje mi się, że tu wirus atakuje po prostu układ nerwowy, tak? I jak gdyby no, ten układ nerwowy, który zawiaduje perystaltyką przełyku, jak najbardziej ulega jakiejś niedomodze, tak? Także rzeczywiście to jest takie pokłosie, że są de novo rozpoznawane, może niekoniecznie w endoskopii z widocznymi jakimiś tam powikłaniami, ale rzeczywiście klinicznie na bazie wywiadu można rozpoznać chorobę refluksową. Także jak najbardziej to w ogóle jest pandemia, jak gdyby wpływa na cały układ nerwowy. Także jak najbardziej.
Mhm. Tutaj przeszłyśmy tak łagodnie do różnych schorzeń, które mogą współistnieć razem z objawami w tej chorobie. Tutaj pani Agnieszka mówi o tarczycy, o chorobach tarczycy i Hashimoto.
I od tego czasu, kiedy je stwierdzono, ból brzucha, żołądka, odbijanie, przelewanie helicobacter w kale jest ok, również kalprotektyna pani ma prawidłową. No i właśnie, czy choroby tarczycy jakoś wpływają albo odwrotnie, czy refluks wpływa na objawy tarczycy, chorób tarczycy?
Na pewno refluks nie ma związku z samą operacją tarczycy, tak? Bo tu jeżeli już, no to chrypka i głos na tym cierpią. Natomiast sama operacja absolutnie nie ma wpływu na chorobę refluksową. Natomiast jak najbardziej no, schorzenia tarczycy, ponieważ no, tarczyca jest to taki duży motor w organizmie, jeżeli jest niedoczynność, no to wszystko w organizmie gdzieś tam zwalnia, tak? I też ta perystaltyka, to opróżnianie żołądka, praca przełyku, to odbija się, tak? Także w ten sposób jak najbardziej.
Mhm. Czyli mamy tutaj korelację i leczenie, właśnie, bo tutaj panie piszą też o lekach, które stosują, o kontroloku, emanerze. Właśnie, czy to leczenie jest bardzo zbliżone jak w przypadku takiego niepowikłanego, no może to źle powiedziane, tak, ale nie współistniejącego z tarczycą. Czy tak samo się to leczy? Myślę o chorobie refluksowej.
Misiu, mógłbyś nie szurać, bo ja nie słyszę za bardzo. Powtórzysz jeszcze raz końcówkę?
Mówię o tym a propos leczenia. Czy leczenie w chorobie refluksowej i na przykład w chorobach tarczycy jest takie samo, czy troszeczkę się różni?
Mhm.
Bo panie tutaj mówią o kontroloku, emanerze.
Nie, no leczenie jest tożsame, bo leczymy jednostkę chorobową pod tytułem choroba refluksowa, więc tutaj też i grupy leków, tak? Tu nie ma, oczywiście to się na przestrzeni lat zmieniło, ale ogólnie są dwie jak gdyby duże grupy leków, które używamy, którymi żonglujemy, czyli blokery pompy protonowej i leki prokinetyczne, tak? I tutaj między tymi preparatami jak najbardziej trzeba po prostu to leczenie dobrać do danej osoby. Nie ma tak, że są leki lepsze, że zmieniamy. Są leki, lepszym jest ten lek, który działa u danej osoby, tak? Więc jeżeli gdzieś przełamuje objawy, uważam, że należy się trzymać, nie na zasadzie, że zmieńmy, bo jest nowy, tylko to, co pasuje i rzeczywiście przynosi taki efekt terapii, tak?
A jak jesteśmy przy leczeniu?
Także nie, no sama choroba tarczycy nie ma wpływu, leczenie jest tożsame.
A propos leczenia. Jak długo można stosować inhibitory pompy protonowej czy leki prokinetyczne, tak jak wspomniałaś, bo czasem pacjenci leczą się sami tymi lekami, które już można kupić po prostu bez recepty. Później trafiają do specjalisty czy do lekarza pierwszej opieki i te leki są dosyć długo stosowane. Jak długo je można stosować i czy stosować przerwy, czy raczej tak à la longue?
No właśnie dramat jest czasami taki, że pacjenci zgłaszają się i na pytanie, jak długo pan bierze, no to odpowiedź mi, że lata, no bo lekarz pierwszego kontaktu przepisuje, przepisuje, także to jest błąd w terapii, tak? Generalnie chodzi o to, żeby przełamać objawy i do tego służy intensyfikacja leczenia. Oczywiście no to takie intensywne leczenie trwa też, bo to idzie w tygodnie, nawet miesiące, tak? Natomiast nie powinno być to, powinno być to jak najkrócej do momentu przerwania objawów i gdzieś tam zejście, tak? Nie powinniśmy przewlekle de facto blokować wydzielania kwasu solnego, bo on jest niezbędny, tak? Niezbędny jest do trawienia, ten kwas, poziom kwasowości jest niezbędny do tego, żeby wchłonąć różne makro i mikroelementy, też do odporności oczywiście, wpływ na naszą mikrobiotę i tak dalej, bo później się przy długim stosowaniu może być rozwój przerostu flory bakteryjnej, czy na przykład przy przewlekłym stosowaniu pantoprazoli u mężczyzn dochodzi do ginekomastii. To są takie zewnętrzne, tak? Natomiast to, co my widzimy i co jest takim trwałym dowodem na to, że pacjent rzeczywiście stosuje bardzo przewlekle, to są polipy dna, tak? Czyli te polipy z gruczołów trawieńcowych, bo te blokery pompy służą do tego, że są blokowane pewne grupy gruczołów w żołądku, natomiast no, kompensacyjnie inne przerastają. Tak? Oczywiście te polipy dna, z którymi się czasami też często spotykamy, nie mają takiego potencjału onkologicznego jak polipy stwierdzane w kolonoskopii. Nie dąży się też do ich całkowitego usunięcia. Oczywiście no, należy to monitorować i wydaje mi się, że gdzieś tam przy każdym wziernikowaniu żołądka należy gdzieś sukcesywnie usuwać te, które nam się nie podobają, albo jest dynamika wzrostu. Natomiast no, tu jak gdyby nie ma niepokoju takiego onkologicznego, ale to jest znak rzeczywiście, że ten organizm reaguje, tak, że ta blokada jest zbyt długa. Po to też włączanie w zasadzie od razu, teraz jest taka tendencja, żeby włączać prokinetyki i potem w zasadzie, żeby zostać na tych prokinetykach dłużej, bo są lepiej tolerowane, nie mają takich no, długofalowych.
Coś cię nie słyszymy. Nie słyszymy cię.
Aha.
O, jest pani doktor z nami z powrotem. <laughs> Przez moment nie było cię słychać.
Teraz? Aha.
Tak, przez moment nie było cię słychać, ale już jest wszystko w porządku. Podsumowując, w chorobie, która jest uciążliwa, ma uciążliwe objawy, zaczynamy od prostych leków z takich z apteki, czy raczej kierować się do lekarza? Tak dla podsumowania.
No, wydaje mi się mimo wszystko jednak kierujemy się do lekarza, żeby ocenił, tak, rzeczowo ocena, na ile skuteczność i przydatność terapii, czy można też odroczyć do wykonania pewnych właśnie badań, bo gastroskopię na przykład taką pierwszorazową trzeba byłoby zrobić bez leków, a jeżeli jest, leki są już, terapia jest włączona, no to po dwutygodniowym takim poście od leków, tak, żeby ten wynik w kierunku obecności na przykład Helicobacter pylori był miarodajny, tak? Także wydaje mi się, że jednak konsultacja.
Czyli kontrolujemy, tak? Jedna konsultacja. Kontrolujemy się u lekarza, nie kontrolujemy się lekami, a leki, które są stosowane, tak jak doktor Kabzińska mówiła, a jest również endoskopistą, praktykiem, prowadzi swoją praktykę prywatną również, w związku z tym jakby tutaj też duże, duże doświadczenie i wiedza. Nie róbmy niczego na własną rękę, nie leczmy się sami i raczej wszystko pod kontrolą, bo czasem możemy sobie zrobić więcej krzywdy niż pożytku. Mam nadzieję, że wszyscy będą się zdrowo mieli, nawet ci, którzy tutaj opowiadali, pisaliście Państwo o tym, że te jednostki chorobowe są dosyć skomplikowane. Ja mam nadzieję, że leczenie będzie skuteczne i będziecie Państwo mieli jak najmniej takich objawów. Ja bardzo dziękuję. Dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję Pani doktor za uczestnictwo, różną możliwość przeprowadzenia tej rozmowy, ale mam nadzieję na kolejne spotkanie.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu serdecznie i życzę Państwu udanego wieczoru. Bardzo dziękuję, do zobaczenia.
Do widzenia.